Dzień dobry, 10 grudnia, godzina 4:15. Jesteśmy już w porcie. Naczepa podpięta, sprawdzona, z tyłu załadowana cegła, także lecimy na jakąś budowę. Do celu mamy 260 km, jakieś 3,50. GPS pokazuje 8:30, powinniśmy być na miejscu. Kawka zrobiona, bierzemy dwa łyki i zaczynamy ten dzień. Pozdrawiam. Poranek, 7:45. Teraz będziemy musieli przebić się na drugą stronę Bristolu. I zejdzie tutaj trochę czasu. Zostało nam 20 km do celu. Teraz same korki z rana.
No, dojeżdżamy już na miejsce. 7 km przejechanie przez Bristol zajęło nam 45 minut. Nieźle. Mam nadzieję, że będą długo rozładować, żeby breaka wykręcić, bo już mamy 4 godziny jazdy. Ale jeszcze trzeba poszukać tej budowy. Bo adres to tylko podali postcode i nazwę konstruktora. Także trzeba będzie szukać, który to tutaj buduje. Miejsce budowy. Się ładujemy gdzieś. Tak, no dobra, jest na wprost. Ale gdzie jest delivery? Gdzieś musimy tutaj przyparkować i się zapytać, gdzie to z tym podjechać. Wiemy, gdzie mamy jechać. Musimy trochę tu pokrążyć, bo tu jest system jednokierunkowy. Mamy jechać w lewo, w lewo, jeszcze raz w lewo, na rondzie w prawo, w prawo, w prawo i później będziemy cofali w bramę do tyłu. Także jedziemy. Ja, czekaj.
A więc sytuacja wygląda następująco. Rozładowaliśmy się, kazali wracać na pusto do portu. Dalsze instrukcje będą o godzinie 15. Co dalej? To już pewnie następna będzie naczepa na dostawę na jutro. Także teraz sobie na luzaczku przelecimy przez centrum Bristolu. Skoczymy na autostradę. A sobie staniemy na pierwszym CPN-ie, zjemy śniadanko. Zrobimy kawkę. No i jeszcze później 2,5 godziny do portu. Także dzisiaj znów fajny dzień. Można powiedzieć lightowy.
Więc tak, śniadanko zjedzone, kawka zrobiona, lecimy dalej. Dzisiaj na śniadanko wpadły dwa jajeczka ugotowane, dwie kanapeczki, w sumie 500 kalorii i do tego sok pomidorowy. Jeszcze 2 tygodnie deficytu, święta poluzowanie. No i właśnie dojeżdżamy do portu, ale mamy naczepy nie odstawiać, tylko powiedzieli, że mamy ją trzymać. Prawdopodobnie jutro w innym porcie będziemy ładować, jak to się mówi, cegłę Tilbury.
Więc tak, mamy update na jutrzejszy dzień. Jutro musimy troszeczkę się pospinać, żeby się wyrobić, bo mam aż 3 miejsca rozładunku. Luton, Bedford, Chesterfield. Pewnie jeszcze jutro będzie jakiś załadunek. No i gdzieś będziemy wracali albo podjeżdżali w stronę Londynu. A teraz nic, już zakończamy dzień. Zakończamy tacho. Break. Kolacyjka i idziemy spać. Pozdrawiam wszystkich i jeszcze życzę miłego wieczorku.